Generacja Z jest coraz liczniej obecna na rynku pracy, a tak zwane Zetki nierzadko są pracownikami, których szukają rekruterzy.
Jak różni się podejście do pracy zoomersów i millenialsów? Jak możemy nawzajem czerpać z tych różnic? I jak bank wspiera młodych pracowników na początku drogi zawodowej?
O tym porozmawiamy z Jagodą Benesz z zespołu rekrutacji i marki pracodawcy BGK
Oraz Moniką Zalewską, absolwentką programu płatnych praktyk Letnia Akademia BGK.
Rozmawiamy dzisiaj o pracy. Czym jest dla Was praca? Jakie macie oczekiwania? Jakie są między Wami podobieństwa, różnice? I co najbardziej cenicie w pracy?
To bardzo ciekawe pytanie, Mieszko. Wydaje mi się, że dla mojego pokolenia oczekujemy, żeby dać coś od siebie, żeby być częścią jakiejś większej społeczności i identyfikować się z firmą. Nie przychodzimy od A do Z, czyli od 8 do 16, tylko jeżeli coś potrzebuje być zrobione, to siedzimy i to robimy. A u Ciebie, Monia, jak to wygląda?
U mnie najważniejsza jest atmosfera w pracy i myślę, że wielu moich rówieśników się z tym zgodzi. Lubię przyjść do pracy, gdy wiem, że mam do kogo otworzyć buzię i z kim mogę się dobrze bawić i dobrze pożartować. A inną ważną rzeczą, co myślę, że jest istotne dla mnie, to taka stabilność finansowa, co może wydawać się w miarę śmieszne, ale tak naprawdę wiele osób z mojego pokolenia pracuje w takich branżach, gdzie, no nie wiem, nie ma na przykład umowy albo nie ma pieniędzy na czas. No i myślę, że praca tutaj w takiej firmie daje nam takie poczucie, że jesteśmy bezpieczni i możemy dbać o swoją przyszłość.
Ale z drugiej strony to nie jest tak, że twoje pokolenie też lubi z jednej strony ta stabilność finansowa jest ważna, ale z drugiej strony lubi pracować na projektach, czyli nie na etat przysłowiowy, tylko od projektu do projektu.
To też wiadomo, że jest fajne, bo to jednak jest takie bardziej zadaniowe i ciekawsze, to nie jest takie monotonne, ale wydaje mi się, że wciąż jakby nawet jeżeli to jest praca od projektu do projektu, no to fajnie jest mieć jednak to takie zabezpieczenie finansowe.
Zaplecze.
Tak.
Jesteście reprezentantkami dwóch różnych pokoleń. Jagoda, jak twoje pokolenie postrzega generację Z w pracy?
To trudne pytanie, wydaje mi się.
Uważaj.
Uważam. Jak moje pokolenie postrzega generację Z? Na pewno odwołam się do tego, co powiedziałam wcześniej, czyli ja widzę to troszkę tak, że przychodzicie i robicie projekt, ale bardzo dbacie o swój taki work-life balance, o to, żeby nie zatracić się w pracę i mieć też przestrzeń na swoje hobby i swoje działania poza pracą, że praca nie jest takim centralnym punktem waszego życia.
Mhm.
Tak. No i ja tutaj się na pewno zgodzę, bo ja jak przychodzę do pracy, no to chcę potem mieć czas, żeby pójść na siłownię, spotkać się ze znajomymi. Mam nadzieję, że nie wyprzedzam pytania <laughs> kolejnego.
Nie, nie wyprzedzasz, natomiast chciałam ciebie zapytać z kolei, jak wy, Zetki, albo jak ty postrzegasz milenialsów w pracy, jak ci się z nami pracuje?
No to ja was postrzegam jako takie swoje starsze rodzeństwo.
I bardzo doceniam to, że mogę do Was przyjść z każdym problemem, że znacie naszą strukturę i wiecie co, gdzie, z kim mogę załatwić.
Mówiliśmy trochę o tych różnicach między waszymi pokoleniami, ale różnice to też jest okej. Czego możecie uczyć się nawzajem i jak można właśnie te różnice wykorzystywać w międzypokoleniowym zespole?
No to ja myślę, że przede wszystkim my od milenialsów możemy uczyć się cierpliwości w takich zadaniach jakby codziennych i w takim długofalowym budowaniu kariery, no bo nie będę ukrywać, no jesteśmy w miarę niecierpliwą generacją i często lubimy właśnie zmieniać pracę.
Tu i teraz trzeba mieć.
Tak, tu i teraz tak. A czego milenialsi mogą się uczyć od nas? No to myślę, że takiej innowacyjności, wiecie, jeżeli jakiś, nie wiem, system nie działa czy cokolwiek, no to jeżeli mam możliwość, no to zmieńmy to, a nie tkwimy ciągle w tym samym.
Trochę patrzenia poza schemat, tak?
Tak.
Mhm. A odwrotnie?
Czego my możemy uczyć się od generacji Z? Wydaje mi się, że takiego pójścia po swoje, realizacji celu nie tylko i wyłącznie na jednym stanowisku, ale też nadbudowywania swojej wiedzy, umiejętności, no i takiego większego work-life balance, dbania o to, żeby nie zatracać się w pracy i żeby mieć jakieś zainteresowania poza nią, żeby praca nie była takim centralnym punktem życia.
Ja też kiedyś słyszałam, że pokolenie Z może się od nas, czyli od starszego pokolenia uczyć szczegółowości i takiego <clears throat> skrupulatności w pracy, a z kolei odwrotnie my od Zetek zdecydowanie technologii i biegłości w tych wszystkich nowych czy aplikacjach, czy systemach.
Skrupulatności takiej, tak.
Czy to potwierdzacie?
Tak, ja mogę to potwierdzić. Ja lubuję się w takich nowinkach właśnie technologicznych, typu, no nie wiem, chociażby ChatGPT, który jest moim najlepszym przyjacielem. Ale skrupulatność chyba mam. Chyba tego nie muszę się od was uczyć. <laughs>
O, poczekaj.
Dbałość o szczegóły.
<laughs>
<laughs>
Nie do końca zgodzę się z tym, że technologie, może łatwość sięgania po te technologie i wykorzystywania ich w pracy to jest domena Zetek. I tego moglibyśmy się uczyć, że to nie jest tak, że technologia zabierze nam troszkę tej naszej pracy i nie będziemy mieli co robić, co absolutnie nie jest prawdą, tylko ułatwi nam i pomoże, da takie narzędzie do robienia tego jeszcze lepiej.
To porozmawiajmy teraz trochę o tym, dlaczego taki bank jak nasz, Bank Gospodarstwa Krajowego, angażuje się w aktywizację młodych ludzi na rynku pracy.
Zależy nam na tym, żeby młodzi ludzie z taką nową energią przychodzili do nas do pracy. Między innymi dlatego rok do roku uruchamiamy program stażu letniego, jakim jest Letnia Akademia BGK. Bardzo cenimy spojrzenie młodszych osób na pracę, projekty, które są wykonywane wewnątrz banku.
Chyba tak.
Mhm.
No dobra, to porozmawiajmy w takim razie, kogo szukamy, no bo Letnia Akademia BGK to <clears throat> program wakacyjnych staży. Mamy maj,
Taki program trochę już z tradycją.
Tak, 9.
więc tak, mamy maj, więc to już jest jakby ten czas, kiedy należy aplikować.
edycja.
To kto jest takim idealnym kandydatem i w jakich obszarach poszukujemy stażystów?
W tym roku poszukujemy kandydatów do 50 departamentów, biur w banku. Są to studenci pierwszego do piątego roku oraz absolwenci zarówno polskich uczelni, jak i zagranicznych.
Mhm.
Tak naprawdę w każdym obszarze w banku, od finansów, ryzyka, audytu, IT czy HR-u. Jest to, uważam, doskonały moment, żeby zacząć swoją karierę w obszarze, który uważasz, że jest ci pisany albo że jest dla ciebie interesujący, bo to jest też moment, żeby sprawdzić, czy aby na pewno może chciałbyś spróbować czegoś innego, może praca w korporacji nie jest do końca dla ciebie, może potrzebujesz innych bodźców, innych umiejętności, więc to jest
Bądź może czy ten kierunek w ogóle jest dla ciebie,
świetny start.
No tak, bo czasem teoria, czyli studia to jedno, a
prawda? No bo <clears throat> tak.
Oczywiście, wiedza akademicka i praktyka, kiedy się zderzą, potrafią zweryfikować twoje oczekiwania i potrzeby.
praktyka... To dopytam jeszcze, czy trzeba mieć już jakieś doświadczenie, tak? Bo są takie branże, gdzie rzeczywiście łatwiej jest zdobyć to doświadczenie na przykład studenckie i już przychodzi się z jakimś takim bagażem. Czy można przyjść zupełnie jeszcze takim niedoświadczonym i tu właśnie zdobywać te pierwsze szlify?
Oczywiście, że można przyjść niedoświadczonym. Przychylniej faktycznie patrzymy na osoby, które angażują się na studiach w pracę fundacji, kół naukowych. Nie musisz mieć doświadczenia stricte w danej branży, ale jeśli bierzesz udział w jakichś takich zajęciach pozastudenckich, to jest oczywiście promowane i na pewno prawdopodobieństwo, że wybierzemy Ciebie, będzie większe.
Stricte w danej branży. Mhm.
Ale odpowiadając na pytanie jednym zdaniem, nie, nie trzeba mieć doświadczenia.
Mhm.
Okej.
Monika, jesteś absolwentką poprzedniej edycji Letniej Akademii BGK. Dlaczego warto aplikować? <clears throat> Gdybyś miała zareklamować ten program.
Wiecie co, ja swoim znajomym, jak tutaj przyszłam na staż do banku, no to mówiłam, że przyszłam na studia, za które mi płacą tak naprawdę.
O, <laughs> ciekawie.
<laughs> Tak, ponieważ miałam dużo fajnych, kreatywnych szkoleń, które jakby nie dotyczyły stricte mojego obszaru, tylko dotyczyły też na przykład, nie wiem, kompetencji miękkich i tak dalej. Druga rzecz jest taka, że poznałam bardzo dużo osób bardzo ciekawych. Poznałam osoby w moim wieku, poznałam osoby starsze, które mnie wdrażały do mojego zespołu. No i tak jak już wspomniałam to wcześniej, no to jest taka stabilność finansowa, wiecie, umowa i tak dalej.
Mhm.
I myślę, że to jest fajny sposób na start, no bo to przychodzisz, jesteś w stanie się sprawdzić, tak, czy nie wiem, czy sprawdzasz się w nowej roli, czy może nie do końca.
Czyli wchodząc tak naprawdę na te praktyki, miałaś od razu styczność z tymi zadaniami, które wykonujesz jakby nadal, tak?
Dokładnie tak. Tak.
Nie parzyłaś kawy. Obalamy ten mit.
Nie, tak, obalamy ten mit, nie parzyłam żadnej kawy, od początku zostałam wrzucona No, czy na głęboką wodę, no to myślę, że tutaj mój zespół powinien potwierdzić taką informację.
Mhm. No, z kołem ratunkowym pewnie.
<laughs> Tak.
<laughs>
Ale tak, od początku robiłam zadania, które wykonuję do tej pory, od początku brałam udział w spotkaniach i od początku tak naprawdę mój głos miał znaczenie, więc to było bardzo fajne.
Czyli co? Polecamy, jednym słowem.
Polecamy gorąco.
Polecamy!
A do kiedy możemy aplikować?
Do 13 czerwca zbieramy aplikacje zarówno poprzez stronę kariery, jak i zewnętrzne portale, jakim jest na przykład pracuj.pl.
A zatem nie ma na co czekać. Jeżeli są wśród Was studentki lub studenci, to koniecznie aplikujcie na program Letnia Akademia BGK. A jeżeli oglądają nas rodzice, to oczywiście też przekażcie te informacje swoim pociechom.
Dziękujemy bardzo. Dziś na naszych kanapach gościliśmy Jagodę Benesz z zespołu rekrutacji i marki pracodawcy BGK oraz Monikę Zalewską, absolwentkę programu płatnych praktyk Letnia Akademia BGK. A Was niezmiennie zapraszamy do lajkowania, subskrybowania i oglądania naszych kolejnych odcinków.